Witajcie, drodzy przyjaciele. Dziś z radością zapraszam Was do wspólnej modlitwy, w której odkryjemy, jak Bóg jest naszym dziedzictwem i wsparciem. Wyobraźcie sobie, że jesteśmy jak drzewa rosnące w ogrodzie, ich korzenie sięgają głęboko w ziemię, a gałęzie sięgają ku niebu. Nasze życie, podobnie jak te drzewa, czerpie siłę z niezmiennego źródła, z miłości Boga, która nas otacza. Psalmy są jak delikatne promienie słońca, które oświetlają naszą drogę w najciemniejsze dni. W Psalmie 16 znajdujemy obietnicę, że Bóg jest naszym dziedzictwem, naszą prawdziwą skarbnicą. Kiedy w trudnych chwilach czujemy, że gubimy się w zawirowaniach życia, to właśnie te słowa przypominają nam, że nigdy nie jesteśmy sami. W Jego obecności odnajdujemy poczucie bezpieczeństwa, jakbyśmy mieli niezmienny punkt odniesienia w burzliwym morzu. Zachęcam Was, aby w tej chwili zatrzymać się na chwilę i spojrzeć w głąb siebie. Jakie są wasze pragnienia, marzenia i obawy? Przynieście je przed Boga, który zna każdy szczegół waszego serca. On jest nie tylko dziedzictwem, ale także wsparciem w każdej walce, z którą się zmagacie. Niech te chwile refleksji prowadzą nas do głębszego zrozumienia, że w Nim znajdujemy nie tylko siłę, ale i nadzieję. Dziś, gdy wspólnie będziemy się modlić, otwórzmy nasze serca na działanie Boga. Przyjmijmy Jego wsparcie i pozwólmy, aby nasze modlitwy były mostem do Jego nieskończonej miłości. Boże, w tej chwili staję przed Tobą z otwartym sercem, pragnąc zrozumieć głębię Twojego dziedzictwa i wsparcia. Proszę Cię o oświecenie, aby moje myśli mogły wznieść się ku Tobie, a moje serce napełniło się Twoją mądrością. Niech Twoja obecność otuli mnie, prowadząc przez labirynt życia, w którym jesteś moim przewodnikiem. Daj mi siłę, bym mógł dostrzegać Twoje działanie w każdym dniu, w każdej chwili. W Twoim psalmie 16 odnajduję pocieszenie, że Ty jesteś moim dziedzictwem. Jak woda, która płynie przez rzeki, tak Twoja łaska obmywa mnie z wszelkich trosk. Uczysz mnie, że nie muszę dźwigać ciężaru świata sam. W Twoim ramieniu odnajduję schronienie, a w Twojej miłości pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Patrzę na otaczający mnie świat, w którym Twoja obecność ukryta jest w każdym liściu, w każdym promieniu słońca. Ty, Boże, jesteś tym, kto przywraca nadzieję w chwilach ciemności, jak gwiazda, która świeci w bezchmurną noc.
Niech moje myśli unoszą się ku Tobie, przynosząc ze sobą wszystkie zmartwienia, by w zamian otrzymać Twoją miłość i wsparcie. Twoje dziedzictwo jest jak skarb ukryty w głębi mojego serca, czekający na odkrycie. Każda chwila z Tobą jest jak cenny kamień, który dodaje blasku mojemu życiu. Ucz mnie, Panie, jak żyć w zgodzie z Twoimi naukami, bym mógł dzielić się tym skarbem z innymi. Twoja mądrość jest drogowskazem, który prowadzi mnie ku zrozumieniu samego siebie. Czasami czuję się zagubiony, jak łódź na wzburzonym morzu. W takich chwilach przypominam sobie, że jesteś moim kotwicą. Twoje słowo jest moją mapą, a Ty, Boże, jesteś moim kapitanem, prowadzącym do bezpiecznego portu. Dzięki Tobie odnajduję sens w burzliwych czasach, a moje serce staje się spokojne, gdy ufam Twojemu planowi. Niech Twoja obecność otuli mnie jak delikatny szal, chroniąc przed zimnem tego świata. W Twoim cieple odnajduję siłę, by stawić czoła przeciwnościom. Ty, Boże, jesteś moim światłem w ciemności, moim tchnieniem życia, które ożywia duszę. W Twoim objęciu czuję się bezpieczny, wiedząc, że nigdy nie jestem sam. Każdego dnia pragnę wzrastać w duchowej bliskości z Tobą, odkrywając nowe aspekty Twojego dziedzictwa. Jak wschód słońca przynosi nową nadzieję, tak Twoje słowo przynosi mi nowe objawienia. Ucz mnie, Panie, jak żyć w harmonii z Twoją wolą, by moje życie stało się świadectwem Twojej miłości. Moje serce jest jak ogród, który pragnę pielęgnować, aby w nim rozkwitały kwiaty Twojej prawdy. Niech Twoja miłość będzie nasionem, które zasadzę w mojej duszy, a Twoje nauki wodą, która pozwoli im rosnąć. W każdej chwili pragnę pamiętać, że jesteś źródłem wszelkiego dobra w moim życiu. W Twojej obecności odnajduję sens, a w Twoim wsparciu siłę do działania. Jak orzeł, który wznosi się w niebo, tak i moje serce pragnie wzlecieć ku Tobie. Pomóż mi, Boże, dostrzegać Twoje znaki w codzienności i podążać za Twoim głosem, który wzywa mnie do większego zaufania. Niech moje życie będzie świadectwem Twojego dziedzictwa, które pragnę dzielić z innymi. Jak rzeka dzieli się wodami, tak i ja pragnę dzielić się Twoją miłością, niosąc nadzieję i pokój tym, którzy ich potrzebują. W każdym spotkaniu z drugim człowiekiem pragnę widzieć odbicie Twojej obecności. Ojcze, napełnij mnie swoją radością, aby moje serce mogło emanować Twoją miłością. W chwilach smutku niech Twoja radość będzie moją siłą, a w momentach niepewności niech Twoje wsparcie będzie moim oparciem.
Chcę żyć w pełni, korzystając z darów, które mi dajesz. Niech moje modlitwy będą jak ptaki, które wznoszą się w niebo, niosąc moje pragnienia i dziękczynienia do Ciebie. W każdej chwili pragnę być świadomy Twojej obecności, by z miłością podążać za Twoim głosem. Daj mi otwarte serce, które potrafi dostrzegać i przyjmować Twoje dary. Wspólnie z innymi pragnę budować wspólnotę, która będzie świadectwem Twojej miłości. Jak wino w kielichu, tak niech nasze życie będzie napełnione radością i łaską. Wspierając się nawzajem, niech nasze serca będą wyrazem Twojej obecności wśród nas, dając nadzieję tym, którzy jej potrzebują. Boże, w Twojej obecności stajemy z sercami pełnymi uwielbienia, świadomi, że Ty jesteś naszym dziedzictwem i wsparciem. Jak słońce, które oświetla naszą drogę, tak Twoja łaska prowadzi nas przez życie. Dziękujemy Ci za każdy dzień, który nam dałeś, za każdą chwilę, w której czuliśmy Twoją bliskość. Twoja dobroć jest dla nas jak rzeka, która nigdy nie wysycha. Wspominając Twoje dzieła, dostrzegamy wielkość Twojej potęgi. Ty, który stworzyłeś niebo i ziemię, potrafisz zdziałać cuda w naszym życiu. Dziękujemy za chwile, w których Twoja pomoc przychodziła w najmniej oczekiwanym momencie. Jak drzewo, które wydaje owoce, tak i my doświadczamy Twojej obfitości. Twoje obietnice są niczym latarnia morska, która wskazuje drogę zagubionym żeglarzom. Dzięki Tobie możemy odnaleźć sens i cel w każdej sytuacji. Dziękujemy za trudności, które nas wzmocniły i za radości, które umocniły naszą wiarę. Jesteś naszą nadzieją w chwilach zwątpienia, a Twoje słowo jest dla nas pokarmem duchowym. Przez Twoje miłosierdzie odnajdujemy pokój w zgiełku codzienności. Jak ptak w locie, tak i my unosimy się ponad problemy, wiedząc, że Ty jesteś z nami. Dziękujemy za przyjaciół, którzy wspierają nas w trudnych chwilach i za rodzinę, która jest naszym schronieniem. Twoja obecność w naszym życiu jest jak ciepły promień słońca w zimowy dzień. W każdym oddechu czujemy Twoją łaskę, która kształtuje nasze serca. Twoja dobroć otacza nas jak delikatny wiatr, niosąc ze sobą nadzieję i radość. Dziękujemy za każdą lekcję, którą nam dałeś i za mądrość, która prowadzi nas w nieznane. Jesteś źródłem wszelkiej mocy, a my z radością Cię uwielbiamy. Pamiętamy o czasach, gdy przechodziłeś z nami przez doliny cienia. Twoja ręka była naszą tarczą, a Twoja miłość naszym przewodnikiem. Dziękujemy za łzy, które przyniosły oczyszczenie i za uśmiechy, które były wyrazem Twojej radości. W każdej trudnej chwili Ty byłeś naszą siłą, a Twoja obecność dodawała otuchy. Twoje imię jest dla nas jak melodia, która wypełnia nasze serca. Z każdym nowym dniem uczymy się śpiewać pieśni chwały, które wyrażają nasze wdzięczność. Dziękujemy za wspaniałe chwile, które z Tobą przeżyliśmy i za nadzieję na przyszłość, która wciąż jest przed nami. Jesteś naszym wiecznym dziedzictwem. Jak kwiaty w ogrodzie, tak i my rozwijamy się w Twojej miłości. Każdy dzień jest okazją, by dostrzegać Twoje cuda w naszym życiu. Dziękujemy za każdy uśmiech, który pojawia się na naszych twarzach i za każdą chwilę szczęścia, którą nam ofiarowałeś. Twoja obecność sprawia, że nasze życie nabiera sensu. W każdej modlitwie zanurzamy nasze serca w Twojej dobroci. Ty jesteś źródłem nadziei, które nigdy nie zawodzi. Dziękujemy za Twoje prowadzenie, które prowadzi nas ku nowym horyzontom. Jak morze, które przychodzi i odchodzi, tak i my zawsze wracamy do Twojej miłości i łaski. Twoje słowo jest dla nas jak pokarm, który karmi nasze dusze. W każdej sytuacji, w jakiej się znajdujemy, czujemy Twoje wsparcie i prowadzenie. Dziękujemy za każdą chwilę refleksji, która zbliża nas do Ciebie. Jesteś naszą skałą, na której możemy stać pewnie, bez względu na burzę życia. Jak gwiazdy na niebie, tak i Twoje obietnice świecą w naszych sercach. W trudnych chwilach przypominają nam, że nie jesteśmy sami. Dziękujemy za Twoją wierność, która nigdy nie zawodzi, i za miłość, która otacza nas każdego dnia. Jesteś naszym światłem w ciemności. W każdym kroku czujemy Twoją obecność, która dodaje nam odwagi. Ty, który jesteś początkiem i końcem, towarzyszysz nam na każdym etapie naszej podróży. Dziękujemy za Twoje prowadzenie, które sprawia, że nasze życie nabiera sensu. Jesteś naszą nadzieją i radością, naszym największym skarbem. Twoja miłość jest jak deszcz, który nawadnia naszą duszę. Dziękujemy za błogosławieństwa, które spływają na nas z nieba i za piękno życia, które z Tobą odkrywamy. Jesteś naszym źródłem siły, a Twoje obietnice dają nam wiarę w lepsze jutro. W każdej chwili stajemy przed Tobą z wdzięcznością. Twoja dobroć jest jak most, który łączy nasze serca z Twoim. Dziękujemy za każdą chwilę, w której mogliśmy doświadczyć Twojej łaski. Jesteś naszym wsparciem w trudnych chwilach, a Twoje słowo jest dla nas przewodnikiem. W każdym sercu, które Cię uwielbia, odnajdujemy pokój i radość. Boże, otwieram przed Tobą swoje serce i umysł, pragnąc zanurzyć się w głębokiej refleksji nad Twoim dziełem.
Pomóż mi dostrzec, jak Twoje błogosławieństwa kształtują moje życie, bym mógł w pełni zrozumieć, że Ty jesteś moim dziedzictwem. Niech moje myśli i pragnienia staną się zgodne z Twoją wolą, abym mógł żyć w harmonii z Tobą i ze sobą. W chwilach ciszy pragnę usłyszeć Twój głos, który prowadzi mnie ku prawdzie. Okaż mi, Boże, jak Twoja obecność wypełnia każdy aspekt mojego życia, dając mi siłę do pokonywania trudności. Pomóż mi rozpoznać, że w Tobie znajduje się największe wsparcie, niezależnie od przeciwności, które napotykam na swojej drodze. Niech każdy dzień będzie dla mnie okazją do odkrywania Twojego dziedzictwa. Naucz mnie dostrzegać piękno w drobnych rzeczach, które mnie otaczają i w radości, którą przynosi mi życie. Niech moja wdzięczność za Twoje dary stanie się motorem do działania i wprowadzania pozytywnych zmian w moim otoczeniu. W chwilach zwątpienia prowadź mnie ku wewnętrznej sile, która zrodzi się z mojej wiary. Pomóż mi zrozumieć, że prawdziwe wsparcie płynie z relacji z Tobą, a nie z zewnętrznych okoliczności. Niech moje serce stanie się miejscem, w którym rozkwita zaufanie do Twojej mądrości i miłości. Boże, daj mi odwagę, aby stawić czoła swoim lękom i niepewnościom. Naucz mnie, że Twoje dziedzictwo to nie tylko błogosławieństwa, ale także wyzwania, które mają mnie ukształtować. Pomóż mi przyjąć te doświadczenia z otwartym sercem. Wiedz, że prowadzą mnie do głębszego zrozumienia siebie i Ciebie. W chwilach radości niech moja wdzięczność względem Ciebie będzie niewyczerpanym źródłem inspiracji. Pomóż mi dzielić się tą radością z innymi, pokazując im, że Twoje wsparcie jest dostępne dla każdego. Niech moje życie stanie się świadectwem Twojej miłości, która wypełnia serca i przynosi pokój. Pragnę, aby moje myśli były zgodne z Twoim planem dla mnie. Niech moje pragnienia odzwierciedlają Twoje pragnienia, abym mógł kroczyć drogą, którą dla mnie wyznaczyłeś. Pomóż mi dostrzegać, kiedy moje ambicje prowadzą mnie z dala od Ciebie, abym mógł wrócić na właściwą ścieżkę. Niech każda decyzja, którą podejmuję, będzie przemyślana i osadzona w Twojej mądrości. Pragnę, by moje działania były zgodne z Twoim celem, aby stały się narzędziem do realizacji Twojego zamysłu w świecie.
Prowadź mnie, aby moje życie było świadectwem Twojej obecności w każdych okolicznościach. W chwilach trudnych pragnę znaleźć pocieszenie w Twojej obecności. Naucz mnie, że nawet w najciemniejszych momentach Twoje światło prowadzi mnie ku nadziei. Pomóż mi zrozumieć, że Twoje dziedzictwo to także siła do przetrwania, która rodzi się z głębokiego zaufania do Ciebie. Niech moje serce będzie otwarte na Twoje słowo, które przynosi pokój i zrozumienie. Pragnę, aby Twoje obietnice były dla mnie latarnią w ciemności, prowadzącą mnie ku lepszemu jutru. Pomóż mi zrealizować obietnice, które dajesz, abym mógł żyć pełnią życia, którego pragniesz dla mnie. W każdym doświadczeniu, które przeżywam, ucz mnie dostrzegać Twoją rękę. Niech każda chwila stanie się okazją do nauki i wzrostu, aby moje życie mogło być odzwierciedleniem Twojej miłości. Pragnę, by moje serce biło w rytmie Twojej woli, tworząc harmonię między mną a światem. Boże, daj mi dar mądrości, abym potrafił rozróżniać, co jest dla mnie dobre. Pomóż mi podejmować decyzje, które będą prowadzić do rozwoju duchowego i osobistego. Niech moje życie będzie nieustannym dążeniem do doskonałości w Tobie, aby moje działania były zgodne z Twoim sercem. W chwilach, gdy czuję się zagubiony, przypomnij mi, że Twoje dziedzictwo nigdy mnie nie opuści. Ucz mnie, bym potrafił odnaleźć radość w czasie oczekiwania na Twoje działanie. Niech moje serce będzie spokojne, wiedząc, że Ty jesteś zawsze ze mną, prowadząc mnie ku nowym możliwościom. Niech każdy dzień będzie dla mnie nową szansą na zbliżenie się do Ciebie. Pomóż mi pielęgnować relacje z Tobą, abym mógł czerpać siłę i inspirację z Twojej obecności. Pragnę, aby moje życie stało się nieustanną modlitwą, oddaniem i uwielbieniem dla Ciebie. Wszystko, co czynię, pragnę robić z miłością i oddaniem. Niech moja codzienność będzie świadectwem Twojej obecności, a każdy uczynek niech prowadzi do dobra. Ucz mnie, abym w każdej sytuacji mógł być narzędziem Twojej miłości i pokoju w świecie. Boże, w dzisiejszym poranku przychodzimy do Ciebie z sercami pełnymi wdzięczności, dziękując za Twoje niezrównane dziedzictwo. Prosimy, abyś otworzył nasze umysły na Twoje prowadzenie, abyśmy mogli dostrzegać Twoje działanie w naszym życiu.
Niech Twoja mądrość prowadzi nas w codziennych wyborach, abyśmy kroczyli ścieżkami, które są zgodne z Twoją wolą. Daj nam siłę, byśmy potrafili dzielić się tym dziedzictwem z innymi. Panie, prosimy Cię o uzdrowienie dla tych, którzy zmagają się z chorobami i cierpieniem. Niech Twoja moc dotknie ich ciał i dusz, przynosząc ulgę i nadzieję. Wspieraj tych, którzy opiekują się chorymi, dając im siłę i wytrwałość. Niech w ich sercach rozbłyskuje pokój, który tylko Ty możesz dać. Prosimy o błogosławieństwo dla rodzin, aby były one miejscem miłości i zrozumienia. Niech Twoja obecność wypełnia nasze domy, dając nam wspólne chwile radości i jedności. Pomóż nam budować relacje oparte na szacunku i wsparciu, a nie na konfliktach. Niech nasze rodziny będą świadectwem Twojej miłości w świecie. Panie, Ty jesteś naszą mocą w słabości. Prosimy Cię, abyś umocnił tych, którzy czują się zagubieni lub przytłoczeni życiem. Daj im nadzieję i otwórz ich serca na Twoje prowadzenie. Niech znajdą w Tobie oparcie, które pomoże im pokonać wszelkie trudności. Wzmacniaj nas w modlitwie, abyśmy mogli być skutecznymi narzędziami Twojej woli. Prosimy o dar dzielenia się Twoim słowem z innymi, abyśmy mogli być światłem w ciemnościach. Niech nasze świadectwo przyciąga innych do Ciebie, aby mogli doświadczyć Twojej łaski. Prosimy o błogosławieństwo dla naszych wspólnot, aby były miejscem wzrostu duchowego i miłości. Niech każdy członek społeczności czuje się doceniony i ważny. Pomóż nam wspierać się nawzajem, abyśmy mogli razem kroczyć ku Tobie. Spraw, byśmy potrafili stosować Twoje nauki w naszym codziennym życiu. Boże, w trudnych chwilach przychodzimy do Ciebie z prośbą o pokój. Prosimy, abyś wlał w nasze serca ukojenie, które przetrwa burzę życia. Niech Twoja obecność będzie dla nas schronieniem, w którym znajdziemy bezpieczeństwo. Pomóż nam ufać, że Ty zawsze jesteś z nami, nawet w najciemniejszych momentach. Prosimy o mądrość dla naszych przywódców, aby podejmowali decyzje, które przyniosą dobro wspólne. Niech ich serca będą otwarte na Twoje prowadzenie i sprawiedliwość. Daj im odwagę do działania w imię pokoju i miłości. Niech ich decyzje prowadzą do jedności i zrozumienia w społeczeństwie. Panie, modlimy się za tych, którzy stracili nadzieję. Prosimy, abyś przywrócił im wiarę w lepsze jutro. Daj im siłę, by wstali z upadku i podjęli nową walkę. Niech Twoja miłość napełnia ich serca, a Twoja łaska niech otworzy przed nimi nowe drzwi.
Prosimy o błogosławieństwo dla osób samotnych, aby znalazły w Tobie prawdziwe towarzystwo. Niech Twoja obecność wypełnia ich życie radością i nadzieją. Pomóż im dostrzegać piękno w codziennych chwilach i otworzyć się na nowe relacje. Niech nie czują się osamotnione, ale zanurzone w Twojej miłości. Panie, modlimy się o ochronę dla wszystkich, którzy są prześladowani za swoją wiarę. Daj im siłę, by wytrwali w trudnych chwilach i niech czują Twoją obecność w każdej sytuacji. Pomóż nam być ich wsparciem i głośnikiem ich prawdy. Niech ich odwaga inspiruje innych do kroczenia za Tobą. Prosimy o błogosławieństwo dla naszej pracy, aby była ona owocna i przynosiła chwałę Twojemu imieniu. Daj nam motywację do działania z pasją i oddaniem. Niech nasze wysiłki przynoszą dobro zarówno nam, jak i innym. Pomóż nam dostrzegać wartość w każdej minucie poświęconej pracy dla innych. Panie, w tym poranku prosimy o Twoje prowadzenie w naszych decyzjach finansowych. Pomóż nam mądrze zarządzać tym, co nam dałeś, abyśmy mogli być błogosławieństwem dla innych. Daj nam serca pełne hojności, abyśmy dzielili się naszymi zasobami z potrzebującymi. Niech nasze działania przynoszą chwałę Twojemu imieniu. Prosimy o siłę w zwalczaniu wszelkich uzależnień, które mogą nas zniewolić. Daj nam odwagę, by stawić czoła temu, co nas trzyma w niewoli i przynieść uzdrowienie tam, gdzie jest ono potrzebne. Niech Twoja miłość przywróci nam wolność i radość życia. Pomóż nam odnaleźć nadzieję w każdym nowym dniu. W końcu, Boże, prosimy o wypełnienie naszych serc miłością, abyśmy mogli pokazywać ją innym. Niech nasze relacje będą pełne zrozumienia i akceptacji. Pomóż nam być światłem dla tych, którzy go potrzebują, i niech nasza miłość odzwierciedla Twoją miłość do nas. Ojcze Niebieski, w imieniu Twojego Syna przychodzimy do Ciebie z pokornym sercem. Pragniemy całkowicie poświęcić nasze życie Tobie, aby żyć zgodnie z Twoją wolą i Twoim dziedzictwem. Pomóż nam zrozumieć, jak ważne jest, by każdy dzień był świadectwem naszej wiary i oddania. Wzmacniaj nas, abyśmy podejmowali decyzje, które odzwierciedlają Twoją miłość i mądrość. Przeznaczaj nasze myśli i działania na to, co buduje, a nie niszczy. Niech nasze serca będą otwarte na Twoje prowadzenie, a nasze umysły na Twoje natchnienie. Zobowiązujemy się, Boże, do codziennego czytania Twojego słowa, aby stało się ono światłem na naszej drodze.
Niech Twoje Pismo Święte przypomina nam o Twoim dziedzictwie, które jest pełne obietnic i nadziei. Chcemy, aby Twoje słowa kształtowały nasze myślenie i postępowanie każdego dnia. Udziel nam siły, abyśmy mogli dzielić się Twoją miłością z innymi. Daj nam odwagę, by być głosicielami Twojej prawdy w naszych rodzinach, w pracy i w naszych społecznościach. Niech nasze uczynki będą świadectwem Twojej obecności w naszym życiu. Pragniemy być narzędziami pokoju w świecie pełnym chaosu. Pomóż nam być tymi, którzy budują mosty, a nie murów. Daj nam mądrość, abyśmy mogli dostrzegać potrzeby innych i reagować na nie z empatią i współczuciem. Zobowiązujemy się do regularnej modlitwy, aby nasza relacja z Tobą była głęboka i autentyczna. Niech nasze modlitwy będą nie tylko prośbami, ale i czasem uwielbienia, w którym oddajemy Ci chwałę za wszystkie Twoje dary. Pomóż nam odnaleźć radość w modlitwie oraz w obcowaniu z Tobą. Chcemy być odpowiedzialni za nasze działania, pamiętając, że każdy nasz krok ma znaczenie. Wzmacniaj nas, abyśmy podejmowali świadome wybory, które przynoszą chwałę Twojemu imieniu. Niech nasze decyzje będą zgodne z Twoją wolą, a nie z naszymi pragnieniami. Daj nam odwagę, aby stawiać czoła trudnościom i wyzwaniom, które napotykamy. Pomóż nam nie poddawać się, gdy drogi są wyboiste, lecz trzymać się Twojej obietnicy, że jesteś z nami w każdej chwili. Niech Twoja moc prowadzi nas do przodu. Zobowiązujemy się do bycia wspólnotą, która wspiera się nawzajem w dążeniu do świętości. Pomóż nam być otwartymi na potrzeby innych, gotowymi do służby i wsparcia. Niech nasza miłość do siebie nawzajem będzie odzwierciedleniem Twojej miłości do nas. Pragniemy być świadomi darów, które nam dałeś i wykorzystywać je dla dobra innych. Pomóż nam rozwijać nasze talenty i umiejętności, aby mogły przynieść owoce w Twoim królestwie. Niech nasze życie będzie dowodem Twojej łaski i miłosierdzia. Pomóż nam dążyć do sprawiedliwości, nie tylko w słowach, ale i w czynach. Zobowiązujemy się, aby stać w obronie tych, którzy nie mają głosu i walczyć o prawdę w każdym aspekcie naszego życia. Niech nasze działania przynoszą ulgę i nadzieję potrzebującym. Zobowiązujemy się do życia w pokorze, uznając, że wszystko, co posiadamy, pochodzi od Ciebie.
Pomóż nam nie przywiązywać się do materialnych rzeczy, ale dostrzegać wartość w relacjach i duchowych skarbach. Niech nasze serca będą zawsze otwarte na Twoje prowadzenie. Pragniemy żyć w radości i wdzięczności, doceniając każdy dzień jako dar od Ciebie. Pomóż nam dostrzegać piękno w małych rzeczach i znajdować radość w codziennych wyzwaniach. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojego działania w nas. Na koniec, Boże, prosimy Cię o siłę, mądrość i wytrwałość, abyśmy mogli wypełnić nasze zobowiązania. Niech każda chwila naszego życia będzie świadectwem Twojej miłości i obecności. Pomóż nam być wiernymi świadkami Twojego dziedzictwa w świecie, który Cię potrzebuje. Drodzy przyjaciele, z całego serca dziękuję Wam za wspólne chwile, które spędziliśmy w refleksji nad Psalmem 16. Wasza obecność i zaangażowanie uczyniły tę modlitwę niezwykle wartościowym doświadczeniem. Przypomnieliśmy sobie, że Bóg jest naszym dziedzictwem i wsparciem, a Jego obecność otacza nas jak ciepły koc w chłodne dni. Jesteśmy wezwani, by trwać w tej pewności, że nasze życie jest przepełnione Jego dobrocią i miłością. Zachęcam Was, aby w nadchodzących dniach poświęcić chwilę na dalszą refleksję nad tym przesłaniem. Niech modlitwa stanie się częścią waszej codzienności. Znajdźcie czas na rozmowę z Bogiem, na odkrywanie Jego obecności w najdrobniejszych szczegółach życia. Pozwólcie, aby Jego Słowo prowadziło was i umacniało w trudnych chwilach. Na zakończenie pragnę was zapewnić, że nigdy nie jesteście sami. Bóg jest zawsze z nami, gotów nas wspierać i prowadzić. To On daje nam nadzieję, która nigdy się nie kończy, nawet w obliczu trudności. Niech Jego miłość napełnia wasze serca spokojem, a wiara w Jego obietnice niech będzie światłem na waszej drodze. Wspierajmy się nawzajem i pielęgnujmy tę duchową więź, która nas łączy. W każdym dniu niech towarzyszy wam poczucie, że jesteście częścią czegoś większego, Bożego planu, który jest pełen miłości i łaski.